Na ten moment z trzydziestu załóg mamy dwadzieścia jeden, jeszcze dziewięć dojeżdża, widziałem, są następni. Ja bardzo dziękuję wszystkim za przybycie. Myślę, że jakoś uda nam się tutaj przeprowadzić ten zlot. Przepraszamy z góry za ewentualne jakieś niedociągnięcia. Tak, pierwszy raz, więc proszę nam tutaj pomagać.
Pierwszy raz, także
Przede wszystkim zachować warunki bezpieczeństwa przy konkursach, przy próbie tej takiej na jeździe po trasie. Tak jak Państwo dostaliście wszystkie informacje dotyczące zlotu w tych torbach i naklejki, o które prosimy, żeby nakleić numery startowe, szczególnie na przedniej szybie i na stronie od pasażera, tak? Żeby były. Proszę Państwa, jeżeli chodzi o poszczególne konkursy, no to i Pan Artur Strojny troszeczkę powie. Także ja jeszcze raz bardzo Państwu dziękuję za przybycie. Resztę komunikatów będziemy na bieżąco podawać.
witam serdecznie. Także odnośnie konkursów, tak jak tutaj już Andrzej powiedział, będziemy mieć po przejeździe tym startowym, takim po otwarciu oficjalnym naszej imprezy, wszyscy proszę zjeżdżamy na ten tutaj park, na ten taki duży tutaj parking, na którym okleiliście auta. Wyjeżdżamy tutaj tą, tą bramą tutaj przy trybunie. To jest zjazd z toru, tak? Także proszę, żebyście tędy zjechali i podjechali tam już pod tą bramę wjazdową w takiej kolejności, jak będziecie jechać. Tak naprawdę kolejność startu, nie będziemy tego liczyć tak, jak macie numery na autach, bo w zasadzie nie ma to, nie ma to znaczenia. Będziemy was puszczać w takiej kolejności, jak po prostu będziecie się, ustawicie się, tak? Bo to, mówię, nie ma, nie ma to y, dużego znaczenia. Także i stamtąd będziecie proszeni przez obsługę na pierwszą próbę. Pierwsza próba y, będzie to slalom w alkogoglach. Także będziecie musieli przejechać slalom kilku pachołków w alkogoglach, nie uderzyć żadnego pachołka. Yy, za każdy potrącony pachołek, tak jak widzieliście tam yy, w, w, w interiorach, yy, otrzymacie pięć punktów karnych, tak, za, za potrącenie jednego pachołka.
Ja, ja, jak ja jestem pijany i jeżdżę samochodem, to ja zawsze jadę w linii prostej. Nigdy nie omijam dziur. To tu będę miał kłopot.
Następną konkurencją będzie dojazd do, yy, do przeszkody, do pachołka. Trzeba będzie dojechać na, na odległość jak najprecyzyjniej, tak, na odległość pięćdziesiąt centymetrów. Za każdy centymetr odstający od tej, od tej optymalnej odległości, yy, jeden punkt karny, tak?
Kurde, ja trenowałem na metrze. A.
Także to w zależności i po prostu też y, sędziemu musicie powiedzieć, ok, stoimy, to jest nasza pozycja, w której chcemy się ustawić, tak?
A może zaciągnięcie ręcznego będzie znaczyło, że jestem...
Następnie przejeżdżacie na próbę Yy, taką cofanie do garażu, znaczy dostaniecie gogle, w których nic nie będziecie widzieć. Polega to na tym, że pilot ma was tak przeprowadzić, żebyście wjechali prosto do garażu, zatrzymali się tam też nie potrącając żadnego z pachołków, następnie cofnąć po łuku do, do drugiego garażu, tak? Także pilot wam, was musi dobrze, że tak powiem, kierować, żebyście, żebyście tam wjechali nic, niczego nie uderzając. Za każdy potrącony pachołek yy, też dostajecie pięć punktów. Także, także i te wszystkie sumy potem wpisujemy oczywiście do, do, do karty drogowej, którą macie na końcu inti, inti trudne słowo. Eee, I następnie potem tam już jak, jak zakończycie tą próbę, od razu stamtąd yy, osoba, która tam będzie tą, tą, tą próbę sędziowała, stamtąd w, w, w kartę startową wpisuje godzinę startu i stamtąd wyjeżdżacie. Tutaj jak widzicie jest, jest, jest brama, tam na końcu jest otwarta przy napisie Kulp. W tamtą stronę wyjeżdżacie i stamtąd już po prostu.
Dokonania otwarcia naszego zlotu.
Dziękuję bardzo, ja wszystkich bardzo serdecznie witam. To faktycznie raz, dwa, trzy, działa. To faktycznie jest pierwszy, pierwszy zlot, więc pierwsze koty za płoty. Jak będą jakieś niedociągnięcia, to temu panu wybaczcie. On się naprawdę, naprawdę stara. Dzisiaj przede wszystkim ja się cieszę, że dopisuje nam pogoda, więc my dzięki temu mamy kabriolet i to otwarty. Dzięki temu możemy się dzisiaj będziemy mogli cały dzień doskonale, doskonale bawić i przed wami konkurencje, które w nowoczesnych samochodach wydają się być bez, bezprzedmiotowe. No będziecie cofać bez kamery cofania, będziecie parkować bez czujników, bo te samochody na szczęście mają swoją duszę, ale tych rzeczy właśnie, które są dzisiaj powszechne, nie mają. A ja wam życzę po prostu doskonałej zabawy, rywalizacji, bo jest tyle kategorii, że myślę, że każdy w ty, w, znajdzie swoją kategorię, w której będzie, będzie najlepszy. A dziękuję wam za to, że utrzymujecie te samochody, bo to jest, to jest młodość, to są takie samochody, przy których biorąc do ręki przysłowiowy śrubokręt, naprawdę je można naprawić, naprawdę one mają swoją duszę i za to, że je utrzymujecie w tak wspaniałym stanie, serdecznie wam gratuluję. Jeszcze raz dobrej zabawy, zlot uważam za otwarty i będziemy się dzisiaj, myślę, będą się państwo doskonale bawić.
Państwo jeszcze to na ręce pana prezydenta w waszym imieniu wręczę tutaj koszulkę naszą zlotową. Panie prezydencie, proszę bardzo. Ponieważ pan prezydent będzie jechał też w samochodzie, czyli będzie uczestniczył w zlocie. Panie prezydencie, Szanowni Państwo, i ponieważ nasza, nasze stowarzyszenie dorobiło się takich yy, flagietek, ja w dniu dzisiejszym wręczam panu prezydentowi. Panie prezydencie, mam nadzieję, że w dniu dzisiejszym, a może i częściej w samochodach służbowych prywatnych, po jednej stronie będzie flaga Polski, po drugiej stowarzyszenia i mam nadzieję, że pan ją zawiesi. A przy okazji, kto dzisiaj wygra mecz?
Polska!
Musicie się wyrobić do siedemnastej.
Musimy, tak.
Słuchajcie, i to samo na ręce pana prezesa. Tutaj też i plakietka, i koszulka, i zawieszka też.
Żeby się nie zdziwił, żeby się nie zdziwił, bo tutaj nikt nie dojedzie.
Tak. I plakietka okolicznościowa.
No jak będzie dłużej, to wszyscy z trasy zjedziemy.
Panie prezydencie, też ma plakietkę okolicznościową. Można na chwilę dla pamiątki też.
Ja mam czas ograniczony.
Także szanowni Państwo, no mówię, w tej chwili jeszcze raz mówię, ja życzę Państwu sportowej i takiej naprawdę koleżeńskiej rywalizacji. Mam nadzieję, że nikt na trasie się nie zgubi. W tej chwili prosiłbym, żeby Państwo wsiedli do samochodu pana prezydenta i pana, chyba że pan jeszcze prezydent chciał coś powiedzieć. To jeszcze coś powie, zapraszam.
Jak,
Wokół toru i później już startuje.
jak my je ruszamy, jak my jedziemy w końcu?
Ja to momentalnie prosto pojadę. Przemek, nie będziesz nagrywał, ja wszystkie pachołki stąd. Nie no, przestań.
Nie bawcie się, walcie po pachołkach, to jest zabawa.
No, wal po pachołkach.
A można tak na prosto pojechać? Można, to tylko dwadzieścia pięć punktów karnych.
Plakietkę. Kolega podobno wersję z koloru tutaj ma pokaże, ale zobaczymy, jak to pójdzie. Biały Fiat szczęśliwie wjechał przodem do garażu. Próbuje teraz trafić do drugiego garażu. Idzie mu całkiem nieźle.
osiemdziesiąty pierwszy rocznik. Trzymamy kciuki za wynik konkurencji.
A jeszcze przy barierce to jest fajnie, jak przejdę sobie barierce sobie to ekstra. Ale jak ktoś zasłania, no to
Ja musiałbym telewizor odpiąć, bo ja go zgubię tam po drodze.
A na linii startu samochód i załoga z numerem dwadzieścia osiem F S O Polonez, tak zwany Borewicz siedemdziesiątego dziewiątego roku, z kierowcą panem Tomaszem Szwedą, którzy przyjechali do nas z miasta. Wystartowali z tufetem. Proszę Państwa, tutaj uczestnicy pytają, tak, ogarniemy się troszeczkę szybciej, ale myślę, że gdzieś za...
Tak, tak, czyli widzisz, czyli
Za, za czterdzieści pięć minut ogłosimy wynik. Na razie musimy poczekać na...
Uwaga, uwaga, bo...
Każdy ponad samochód taki jak
Trzeba dojechać do końca, kurde.
Na staniu nie jest?
No może ja może to ciągam na tym, wiesz.
On kosztuje piętnaście złotych. Kiedyś kleiłem. Ale teraz jak przyjechałem, a ja zauważyłem, co? Że tu się...
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Tak żebyście mogli śmiało wysiąść, a nie wyjść. Dobra, stop! Dobra.
To taki wynik u Ciebie już jest? To jest aktualny?
Mam nadzieję.
Krzysiu, chodź tutaj, żebyś się nie zaplątał nigdzie.
Nie tak, żeby można było drzwi otworzyć, ale wiesz.
Jeszcze punkt karny.
Czemu? Ale nie, musi zasnąć. Jeszcze ale do tyłu, do tyłu trochę trzeba. Nie, nie, do tyłu.
Jeszcze kąt trochę nie taki koła, no no jeszcze, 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 stop.
Przejścia. Ale to tylko pokazuje, to tylko pokazuje właśnie jak tego, jak, jak zwierzęta generalnie gdzieś tam ciągle do tych, do tych miejsc takich, bo to jest w sumie ciepło, bezpiecznie, sucho, izolacja jest, nie? Tak. Zmieniło się trochę, no ale faktem, że taki środek to się może przydać. No może w garażu to może mniej, bo to chyba tam szczurów chyba, chyba nie ma, mam nadzieję, nie? <laughs> Ale tak jak gdzieś parkujesz na takich kampingach, czy gdzieś tam na takich lotach, to to, to faktycznie. No co, pomału się
Który przybył do, na nasz zlot z najdalej oddalonego miejsca od Koszalina. Proszę Państwa, mamy dwie załogi ze Stargardu Szczecińskiego. Na takich zlotach, konkursach generalnie decyduje się, że decyduje rocznik samochodu najstarszy. W związku z tym organizatorzy postanowili wy-, przyznać wyróżnienie w postaci pucharu dla uczestnika, który przybył z najdalej oddalonej miejscowości na pierwszy koszaliński zlot pojazdów klasycznych i wyróżnienie to otrzymuje załoga z numerem dwadzieścia sześć, pan Piotr Bielański, Mercedes W sto piętnaście, rocznik produkcji siedemdziesiąt trzy, która przybyła do Koszalina ze Stargardu, sto czterdzieści trzy kilometry według mapy na tym. Także przykro mi, że druga załoga tego nie zdobyła, samochód był starszy, także w każdym razie też. Uroczystego wręczenia dokonuje nasz skarbnik pan Tomasz Grochal. Proszę zdjęcia. Yy, wyróżnić też yy, właściciela i pojazd, którzy, pojazd, który jest najstarszy, jego właściciela. I wyróżnienie to otrzymuje puchar dla uczestnika, który przybył najstarszym pojazdem na pierwszy koszaliński zlot pojazdów klasycznych. Wyróżnienie otrzymuje to załoga z numerem dwadzieścia pięć. Pan Przemysław Majchrzak, Janna Majchrzak, Mercedes W sto dziesięć, rok produkcji sześćdziesiąty piąty ze Szczecinka. Także bardzo, bardzo dziękujemy. Wyróżnienie w postaci pucharu i dyplomu, tak jak poprzednio wyróżnienia, drobne upominki od Urzędu Miasta. Proszę Państwa, trzecie miejsce zajęła załoga z numerem dwadzieścia osiem, pan Tomasz Szweda, Sebastian Proniczek, pojazdem F S O, Polonez F S O Borewicz, rok produkcji siedemdziesiąty dziewiąty z wynikiem dwadzieścia jeden i pół punktów, to nie było dużej różnicy. Wyróżnieniem jest puchar prezydenta miasta Koszalina, dyplom i upominki od sponsorów Urzędu Miasta. Gratulujemy.
Państwa, drugie miejsce zajęła załoga z numerem trzydzieści, pan Marcin Kania, Mirosława Kania, która przyjechała do nas pojazdem Volkswagen T jeden, sześćdziesiąt, rocznik produkcji sześćdziesiąt siedem, wynik dziewiętnaście. Także tu różnice były naprawdę niewielkie. Gratulujemy serdecznie. I tutaj wyróżnieniem jest Puchar Prezydenta Miasta Koszalina, dyplom okolicznościowy i inne wyróżnienia. Także gratulujemy Ci bardzo. Państwa, i przyszedł czas na wręczenie głównej nagrody. Proszę Państwa, tutaj yy, fajna rzecz, kurczę, bo jechał sam kierowca swoim samochodem. Pojechał do domu na obiad, musieliśmy go ściągać. Proszę Państwa, pierwsze miejsce zajął, zajął, zajęła załoga z numerem dziesięć samochodu Renault czwórka, pan Rafał Mazur, rok produkcji siedemdziesiąt osiem, wynikiem dziesięć punktów. Zapraszam. Wyniki konkursu o Puchar Stowarzyszenia Pojazdów Zabytkowych Klasyczny Koszalin. Od trzeciego miejsca zaczynamy. Od trzeciego miejsca zaczynamy. Od trzeciego miejsca zaczynamy. Wyniki konkursu na najszybszy klasyk dwa tysiące szesnaście pierwszego Koszalińskiego Zlotu Pojazdów Klasycznych. Przedstawiają się one następująco. Trzecie miejsce zajęła załoga z numerem piętnaście. Pan Piotr Chońko i pani Anna Chońko Mercedesem W sto siedem, rocznik osiemdziesiąt cztery z czasem dwa siedemnaście pięćdziesiąt dziewięć sekund. Zapraszamy tutaj. Piotruś, Joasia. Bardzo gratulujemy, także wynik godny. Trzecie miejsce, wyróżnienie w postaci pucharu, dyplomu. Eee, tego. I upominki od, od miasta i od tych. Gratuluję. Działa załoga z numerem dwadzieścia, pan Dariusz Wnuk i Aneta Wnuk, pojazdem Fiat Spider sto dwadzieścia cztery, rok produkcji osiemdziesiąt, czasem dwa siedemnaście siedemdziesiąt pięć. Proszę zwrócić uwagę, jak tutaj była drobna różnica.
Małe problemy, ale dzięki tutaj uprzejmości organizatorów komisji cieszymy się bardzo, także gratulujemy.
Nagrywa?
Się zajął, zajął mówię, yy, zajął członek załogi z numerem dwadzieścia dwa, nasz fotograf, pan Marek Michałek, pojazdem B M W sześćset trzydzieści pięć C S I, rocznik produkcji osiemdziesiąt jeden z czasem dwa czternaście zero sześć. Zapraszamy tutaj.
Myślałam, że to już dłużej jest. Dobra, teraz już serio może.